Hej, siemanko, z tej strony Legenda, no dzisiaj gramy w taką grę o nazwie B M X. Nie wiem, czemu mam nick Usar i nie mogę tego zmienić.
Mega dobre. Jestem tak pozytywnie nakręcona.
O, mogę. Super.
Hej kochani! Mam dla was fantastyczne koktajle orzeźwiające firmy Hoodnie.
Okej.
Robin Hood nawet dla nich Hood.
Spoko. Trochę ta gra laguje, a na dodatek jestem bambikiem w tę grę, bo ona jest trochę taka nawet trudna, że tak powiem. Dodatkowo nie wiem, z czego mogę zrobić miniaturkę, ponieważ nigdzie za bardzo nie ma miniaturek z tej gry.
Ja naćpana?
Dobra.
Bałeś, ja jestem podekscytowana. Dobrze, idź już, proszę cię. Ja muszę to nagrać. Kasper, to jest moja praca.
No, to zazwyczaj mam duże sztuczki, ja robię zawsze takie średnie dość, bo ja dopiero zaczynam, grałem w jedynkę. W jedynce mi szło bardzo dobrze.
Powiem, czy jednak...
No, to był dość duży nawet trik.
No dobra, czyli zerwaliście.
W sensie dość fajny. Jedynka trochę bardziej laguje od... Yy, znaczy dwójka trochę bardziej laguje od jedynki, ale też jest spoko. No ciężko mi się w tym robi triki, ale na pewno dużo łatwiej mi idzie niż w jedynce, bo tam w jedynce bar spin jest za tysiąc. A tutaj yy, chyba jest więcej. Okej.
Tutaj po jakiś czas temu z Adrianem na spacer do tej pory
Spoko, restart zrobimy. Tu jest wiele map, nie tak jak w starym B M X-ie, gdzie była tylko jedna mapa. Tutaj jest kilka tych map, no nie wiem.
Cholera.
Oj, dobra, jest dwadzieścia ka. No tutaj w, no, w jedynce by to dało nam tak z dziesięć ka zaledwie, więc... Nie, dobra, no z pięć ka.
Żartowała. To fajnym żartem.
Okej, no zrobiłbym to, gdybym na koniec jeszcze nie obrócił.
Czekaj, zadzwonię do niej.
To jest takie jak jazda na B M X-ie, mój kolega ma B M X-a. W ogóle ostatnio, jak ostatnio on nawet cały czas jeździ.
Zuzka, ja wiem, że ona jest jakaś ostatnio, no, nie poznaję jej.
Ciągle mówi, że, że ma B M X-a, ale my już wiemy. No ja mu zazdroszczę nawet tego B M X-a. O cholera, dobra, to było spoko, to było spoko.
Chodź jak ma była.
Mimo że słaby trik to... A to w ogóle sto pięćdziesiąt osiem ka. Hmm, ładnie. Jak na mnie to ładnie.
Czemu nie odbierasz od nas telefonu?
Bo grałem chyba w to pięć minut.
Nie chcemy panikować, ale
I już mam sto pięćdziesiąt ka, więc no myślę, że jak na pięć, pięć minut grania, no to dość dużo.
Zuzka, to proszę dajcie znać. Zuza, pamiętaj, cokolwiek by się nie działo, masz przyjaciół, tak?
Okej. Jedziemy.
Nic się nie martw. Nic. Ja, ja uratuję tę sytuację, no.
<laughs> Ale to było takie iks de, nie, nie obróciłem tej kierownicy na końcu.
Ale Kasper, ja nie mam czasu.
Ile ty wypiłaś tych koktajli? Powiedz, proszę cię, Mela.
Okej.
To był zapas na cały miesiąc prawie.
Lecimy.
Nie, nie, nie ma.
Mela, ale Kacper ma rację, nie wyglądasz dobrze.
Jest, okej, czterdzieści pięć ka.
Nie, nie ja, tylko Zuza. Chyba pani całą odpowiedzialną czapkę.
O, ej, sen, dobra. No może być... O, tutaj się najłatwiej robi sztuczki.
Co tu się właśnie stało?
Jest dobra sztuczka.
Nie wiem.
Co to jest za droga? Ej, ja tu przez przypadek wskoczyłem.
Zabije, ja potem ja do końca życia będę żałowała, że jej nie uratowałam.
Ja też się niepokoję. Ale spokojnie, okej?
Okej. A jeszcze się wywaliłem tu. Heh. X D. Okej. Poczekaj, Mati, bo nagrywam. Dobra. Fajna ta gra. Polecam sobie zainstalować, jak macie miejsce w telefonie. Ja specjalnie zwalniałem, żeby z tego dla was nagrać.
No to? To jest Zuza w domu? No tak, no właśnie wyszliśmy. Kiedy to przecież nie było nas teraz w domu?
Okej.
Wrócić teraz po prostu.
Nie wróciła. Iwona, co to za vlogi i co z Zuzką?
No po prostu po waszym rozstaniu przepadła jak kamień w wodę. No my nie wiem, jak kamień w wodę.
No, łatwo jest zrobić na tym największym... Kurde, no. Ciągle mi się to wyświetla, jak ginę.
Ty coś brałaś?
W sensie, jak się wywalam.
Adrian, powiedz, gdzie byliście na tym spacerze?
dziewięć ka. Słaby trik. Według mnie...
No to w takim razie tam trzeba zacząć szukać.
Słuchaj, Wisła to przecież rzeka.
Nie. Dobra, to akurat wyszło słabo, ta, ta gierka. Ej.
Chyba się przećpała, no, środkami na odchudzenie.
Okej, udało się. Spoko.
Przepraszam, widział pan Zuzę?
Jaką Zuzę?
No naszą Zuzę! Przepraszam, koleżanka się źle czuje po prostu. Rozdzielmy się może, co? Przeszukamy większy obszar. To jest bardzo dobry pomysł. Poza tym nie chcę trafić do wariatkowa.
Okej.
Bąkowska, przestań, dobrze? Dobra, słuchajcie, ja poszukam ją tam, okej?
Dobra, to my w takim razie rozejrzymy się z Gosią.
dwadzieścia tysięcy. Mogło być, by być lepiej.
Proszę cię, nie skacz! Życie jest piękne! Boże, znamy się?
Nie, to nie Zuza, przepraszam bardzo, nieporozumienie.
No raczej.
Uspokój się, bo to źle się skończy, no. Mela, gdzie, gdzie ty idziesz? Mela!
Dobra. Luźniutko się w to gra.
O,
Niektórzy by mój rekord pobili spokojnie na jednej rampie, ale przypominam, że ja się dopiero uczę w to grać. I myślę, że tak no z dwieście pięćdziesiąt ka to nawet niezły rekord jak na początek. Kurde, ale taka fajna sztuczka była.
Tato, jaką ona ma długą szyję?
Spoko, dwadzieścia.
Okej, zagramy sobie teraz może ostatni, bo ja jakoś wolę robić takie krótkie odcinki, bo po prostu mm, nad takimi długimi, jak na przykład czasami robię w Fortnite, to yy, na przykład z telefonu to trochę się męczę. Na przykład nad Among Usem się męczę strasznie, jak nagrywam. Bo nagrałem dwa odcinki z Among Usa, ale musiałem... Nie mogłem ich wrzucić, ponieważ były tam porobione błędy przy montażu i...
Co kochasz.
Okej, ej, to było niezłe.
Szukała skrzyni skarbów. Zdobyła niezdobytą przełęcz, przeskoczyła nad przepaścią i wreszcie ją znalazła, ale zamek był zamknięty. Usłyszała.
A! Czemu?
Otworzyła się, pokazując pyszne czekoladki i wyjątkowy skarb.
Pierwszy raz taką sztuczkę robiłem. Wiecie co? To nie wyszło najlepiej może ten meczyk. Więc zagramy sobie po tym jeszcze jeden. Wciągająca jest dosyć ta gra, więc dla mnie to jest tylko przyjemność. Mm, może zrobię z tego jakąś serię, jak z Among Usem też robię serię. Mm, miniaturkę do tego odcinka będzie trochę trudno zrobić, ale da się coś wykombinować. Okej, no te pierwsze sztuczki zawsze nie dają jakoś dużą ilość punktów.
Jeżeli najważniejsze jest iść z duchem czasu, wypróbuj Allegro Smart z darmowym kurierem przy zakupach już od stu złotych. Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro.
Okej.
Darmowe dostawy w Smarcie też mają.
Ach, prawie.
Nie wiem, gdzie płynąć.
Zabrakło internetu? Weź najlepszy abonament za siedemdziesiąt.
Okej, było dobrze. Dwa, uuu, dwieście tysięcy, spoko. Także jeżeli wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję z dzwonem, żeby nie przegapić moich wszystkich filmów. Do zobaczenia i pa pa!